Sanktuarium Matki Bożej w Banneux. Maryja w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku przyszła do Banneux. Marietta Beko widziała ją kilka razy, rozmawiała z Maryją. Maryja powiedziała, że to źródło, ta woda jest dla uzdrowienia dla narodów. Przychodzę, by ulżyć w cierpieniu. Maryjo, przyjdź, dotykaj naszych serc, naszych dusz, naszego ciała. Niech to źródło będzie również dla nas źródłem uzdrowienia, uleczenia naszych chorób, naszych cierpień. Przyjdź, Maryjo, dotykaj nasze serca. Niech ta dłoń będzie Twoją dłonią, którą zanurzasz teraz w tej wodzie z Banneux. Przyjdź, Maryjo, chroń nas, wstawiaj się za nami, daj nam pokój, daj miłość, czystość serca naszego. Tak jak Ty, Panie Jezu, mówisz, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was